Siemanko, ja odnośnie mojej ostatniej wstawki, a konkretnie walki z Kasjuszem, powiem Wam szczerze, że nigdy nie spodziewałbym się, że po tylu latach odświeżenie, wstawienie zdjęcia będzie budziło tyle emocji i zapytań. Ale to prawda, boksowałem z nim trzy albo czterokrotnie, choć nie ma czym się chwalić, za każdym razem wygrywałem, ale byłem wtedy reprezentantem kraju, mistrzem Polski, boksowałem na Mistrzostwach Świata, Europy czy w kwalifikacjach olimpijskich. Kasjusz zawsze był ambitny, zawsze chciał wygrać, zawsze był charakterny, ale no brakowało mu tak jakby tego talentu, brakowało mu też na pewno obrony, ale mimo tego doszedł bardzo daleko, bo boksował przecież w Lidze Światowej W S B i widać, że, że ten talent to jest tylko ciut, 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 ciut tego sukcesu, a większość to jest ciężka praca, to jest, to jest właśnie ten charakter i chęć zwycięstwa, bo on cały czas szedł do przodu, zawsze na każdej walce, mimo tego, że dostawał, obrywał, to nie obracał głowy i konsekwentnie szedł do przodu. Wiem, że też jest inteligentnym gościem, bo wybierał też sobie kategorie wagowe, tak? Pamiętam, jak go spotkaliśmy któregoś razu wieczorem, byliśmy na spacerze, a on wracał z McDonalda. I mówimy: Kasjusz, no co ty jutro ważenie, jutro boksujesz, nie? No to, to masz rano ważenie, a ty dojadasz, a on, no co ty, ja przecież ważę, wiesz, tam osiemdziesiąt kilo, nie? Także, także mogę sobie pozwolić, czy tam siedemdziesiąt osiem kilo ważył, czy osiemdziesiąt kilo. Mógł sobie, mógł sobie pozwolić dojeść, dlatego, bo no w osiem, boksował w osiemdziesiąt jeden kilogramów, także nie, nie ma problemu z wagą, a poszedł w półciężkiej, dlatego, bo w siedemdziesiąt pięć wiedział, że, że jest tylu kotów, tyle zawodników wysokiej klasy, że no będzie mu ciężko się przebić e, i zrobić medal, tak? Tak samo jest z, z teraz z walkami freakowymi. Już pomijam całą sytuację, jak on się tam dostał, ale to też są medialne zagrywki. Kto nie zna tego świata i show biznesu, ten, ten o tym nie wie, ale jeżeli czym więcej szczekasz, czym bardziej, bardziej jesteś popularny, czym, czym więcej mówisz, tym no, masz zasięgi i no, niestety to w tych czasach się liczy. Jedni potrafią to zrobić tym, że osiągają sportowy sukces albo coś zrobią pożytecznego, a inni niestety te rzeczy patologiczne i to jest najłatwiejsze w tych czasach.
Przykre, ale niestety e, rzeczywiste. Jeszcze wrócę do tego, jak Kasjusz mówił, że będzie walczył z McGregorem. No wiadomo, że to była bójda i wiadomo, że nigdy do tej walki nie dojdzie, ale jeżeli on to powiedział, patrzcie, ile portali to puściło, zobaczcie, ile portali o tym mówiło, ile ludzi o tym mówiło, ile to miało wyświetleń, ile to miało zasięgu i dzięki temu tak jakby zaraz znów było o nim głośno i dzięki temu tak jakby zyskał e, nowych fanów, ale krytyków, ale było o nim głośno. No, nieważne e, jak się mówi, ważne, że się mówi, to jest takie powiedzenie. E, I, i no myślę, że tutaj trafne, tak. E, zrobił jakiś sukces e, swój, choć myślę, że, że na pewno też się w, w tym pogubił e, i widać, że teraz e, nawrócił się, bądź nie, ale na pewno pieniędzy dużych nie ma z boksu olimpijskiego, a pomimo tego do, tego, do, do niego wrócił w kategorii wagowej dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, także ciekaw jestem, jak on tam będzie się prezentował, bo wiadomo, że to jest kategoria open, także może walczyć z chłopakiem, który waży nawet sto dwadzieścia kilogramów. Eee, życzę mu powodzenia i tak jakby wyprostowania swojej głowy, psychiki. Eee, niech robi to, co lubi, <clears throat> ale niech promuje sport, a nie patologiczne zachowania, bo tego chyba było za dużo.